Liczę, ile tego potrzeba.
Materiału potrzeba.
Tak, na twoją pergolę. Najdłuższe kawałki będzie mieć 2 po 3,80 tutaj.
Mhm.
No. Słupki po 2,5 metra, 10 na 10. Słupki na pergolę idą. To robimy stopki pod słupki. One będą przykręcane do tych śrub, które wystają z tarasu. W słupku też musimy frezować. Jest 0?
Praktycznie jest. Dobra, może być na zero, no.
Co? No. Sprawdzimy jeszcze, jak mocowania będą pasować.
No i teraz pasuje.
No.
Teraz wiem.
Pokaż mi tutaj. Tak. Gdzie masz imbusa?
No gdzieś tam jeszcze.
Tutaj weź sobie, wyjmij. Weź tą łapkę. Tak, i tak będzie słupek przykręcany do stopy i tu będzie na zero zamalowane, to potem i super. To będzie belka z spodu i to widzisz, będzie w tym miejscu nitonakrętka od tych stron będzie przykręcane, tak?
Aha, będzie na jednej?
No dwoma prawdopodobnie śrubami. Także ta szczelina nam tak będzie wyglądała tutaj, nie?
Mhm.
No to teraz spróbujmy. No zobacz.
No.
Bo to będą rolki prowadzące. Rolki będą wchodziły, ten wózek będzie wchodził tutaj w to.
Wchodzi to delikatnie. Powiedz, jak to wchodzi.
Tak, tak, tak. Będzie to nam, będzie wszystko dobrze.
A jak to pomalujemy w środku, co się stanie?
Tutaj podwójna szyna prowadząca, która będzie szła po środkowej belce. No czeka jeszcze tylko na czyszczenie i przemalowanie. Otwory pod nitonakrętki, tak?
No, kręcimy nitonakrętki bez zaciskarki. Idzie równo, dobrze. No pięknie ci idzie. Jak się ładnie rozpłaszcza, zobacz. Miodzio, jeszcze troszkę. Kręcać? No ciekawe, czy nas pasują śrubeczki. Tak, teraz drugą stronę skręcimy. Podkładka gumowa 6 mm, śruba Fi14. Kopytko. Tak. Tak?
No. No to ja to teraz włożę. A to nie przyjdzie. Że one i tak są twarde.
Porysuję. No to z grubsza jest tylko ustawione. Znaczy mocowania belki środkowej znaczymy.